Dorado Dark Dimension. Odcinek 6. Ła, gdzie ty mnie przywiozłaś? Do małego eteru. Do naszej bazy. A to... Witam, witam. <laughs> Co ze mną się stanie? Spokojnie, wężonku. Wiem, że jesteś z Dorado, wężonie. I wiem, po co tu jesteś. Po co? Ach, żeby do nas dołączyć oczywiście. Jesteśmy upadłym klanem. Ja jestem Hambuś. Hambuś? Znasz Picusia? Picuś, mój zmarły brat. On tutaj jest. Tu w TVL City. Naprawdę? Dobra, zaprowadzisz nas potem. Pierw musisz przejść test odwagi, czy nie jesteś doskonałością. Oczywiście, co robić? Wejdź do małego eteru. Co? No tak, jeżeli doskonałość by wszedł do małego eteru, już by nie wyszedł, ponieważ w połowie jest rzeczą. Rozumiem, to wchodzę. Ło, po, pa, po. Ło, ło. A, o, o! Czemu ja żyję? O, kask? Astronauta nawet podpisany. A wezmę go. No już jestem i mam kask. Dobrze, zostaw sobie na pamiątkę. Oczywiście, że zostawię. Dobra, prowadź więc do Picusia. Tak więc, no, ruszajmy więc. Okej, chodźcie, za nami. O nie! To doskonałość! Ale jak nas znalazł? Nie wiem, szybko uciekajmy. Mans, Anakonda, zajmijcie się nim, proszę. Dezintegruj. Co? Hambuś! Panie! Uciekamy dalej! Dobra. Uciekł. Idioci. Czas, by TVL City stało się doskonałe. Kogo pierwszego zdezintegrować? Nas obu. Nie, Mans, czekaj. Manus, uciekaj. Im się bardziej przydasz. Ktoś potrzebuje ochroniarza, ale co z nama? Uciekaj, ale nama! Uciekaj, mówię, ja się nim zajmę. Dober. Nie boję się ciebie, ty czarny gadzie. Tak? A moje nogi, moje dawno nieodczepiane nogi. Dezintegruj. Co? Dezintegruj. Dezintegruj. Hech.